Złote myśli. Pomagamy z sukcesem.
Budżetowanie własnych pieniędzy. Planowanie budżetu własnych pieniędzy wymaga wysokiej finansowej inteligencji. Nie zwracamy na to uwagi, często nie mając czasu lub po prostu z lenistwa, a jednak zaplanowanie własnego budżetu może przyczynić się do krytycznej oceny własnej sytuacji finansowej, a także do ograniczenia bezsensownych czasem wydatków i utraty pieniędzy. Przy ustalaniu budżetu niezbędna jest dyscyplina oraz uczciwość wobec siebie i bliskich. Nie ma sensu, że ustalisz budżet, a później będziesz oszukiwał sam siebie i swoich bliskich. Większość ludzi ustala swój budżet na sposób ludzi biednych, a nie bogatych. Zarabiają dużo pieniędzy, ale popełniają błąd, nie kontrolując swoich wydatków i wydając również bardzo dużo, o ile nie więcej, tylko dlatego, że źle ustalają lub nie ustalają i wcale nie planują swojego budżetu. Na przykład ktoś, kto zarabia siedemdziesiąt tysięcy i wydaje siedemdziesiąt tysięcy rocznie, ma niższe finansowe I Q, jeżeli chodzi o budżetowanie, niż ktoś, kto zarabia trzydzieści tysięcy rocznie i jest w stanie żyć nieźle za dwadzieścia pięć tysięcy, a pięć inwestować. Umiejętność utrzymania niezłego poziomu życia i jednoczesnego inwestowania, nieważne jakiej sumy pieniędzy, wymaga wysokiego poziomu finansowej inteligencji. Ustalanie nadwyżki finansowej to coś, czym powinieneś się kierować, planując swój budżet. Robert Kiyosaki. Zapamiętaj. Nauka, w jaki sposób planować własny budżet tak, aby zostawała nadwyżka budżetowa, jest kluczem do osiągnięcia bogactwa. Budżet to plan. Jedna z definicji słowa budżet mówi, że jest to plan koordynujący zasoby i wydatki. Budżet więc to plan i trzymając się go masz okazję osiągnąć sukces. Większość ludzi nie przykłada większej wagi do własnego budżetu. Używa go jako planu stania się biednym i klasą średnią, zamiast planować bycie bogatym. Również znaczna większość ludzi prowadzi swoje życie w deficycie budżetowym raczej niż w nadwyżce budżetowej. Deficyt budżetowy. Deficyt budżetowy występuje wtedy, gdy wydatki w budżecie danej instytucji, rządu czy też indywidualnej osoby są wyższe niż jej dochody. Patrz Wikipedia. Z deficytem budżetowym mamy do czynienia wtedy, gdy wydajemy więcej niż zarabiamy. Znaczna większość państw, firm czy ludzi ma do czynienia właśnie z deficytem budżetowym, ponieważ o wiele łatwiej jest wydawać pieniądze niż je zarabiać.
Wtedy w obliczu przerażającego deficytu budżetowego większość ludzi woli obciąć swoje wydatki. Zamiast obcinać swoje wydatki, zwiększaj własne dochody. To inteligentniejsze rozwiązanie. Zwiększanie własnych zasobów finansowych przez zwiększanie dochodu. Dla wielu biznesów oraz ludzi zwiększanie przychodu jest trudne. Dla biznesów, które nie potrafią sprzedawać, łatwiej jest obcinać koszty, zwiększać dług, pasywa lub sprzedawać aktywa. Jednakże obcinanie kosztów, zwiększanie długu oraz sprzedawanie aktywów z reguły powoduje jeszcze większe pogorszenie sytuacji. Dlatego właśnie trzeba nauczyć się sprzedawać. Jeśli ktoś potrafi sprzedawać, to potrafi jednocześnie zwiększać swoje przychody. Zwiększanie przychodów jest lepszym sposobem rozwiązywania problemu deficytu budżetowego niż zmniejszanie kosztów. Oczywiście jeśli mamy do czynienia z jakimiś niepotrzebnymi, bezmyślnymi i lekkomyślnymi kosztami, jak na przykład wystawne i sute przyjęcia oraz bezproduktywne i zbędne długi, na przykład firmowy samolot, to dobrze jest rozwiązać te finansowo niepotrzebne i bezsensowne problemy, jeszcze zanim będziemy próbować zwiększyć sprzedaż. Ludzie z kwadrantu P, pracownicy, nie mają żadnej kontroli nad następującymi czterema najważniejszymi kosztami. Po pierwsze podatkami, po drugie składką na opiekę socjalną, po trzecie składką emerytalną, po czwarte ratami kredytu hipotecznego i innych kredytów. Źródłem pojawiania się deficytu budżetowego u większości ludzi są brak finansowej edukacji, który powoduje nieumiejętne kontrolowanie lub całkowity brak kontroli własnych finansów i budżetu domowego, niewłaściwe nawyki związane z wydawaniem pieniędzy, biurokraci rządowi zabierający ludziom pieniądze a konto podatków oraz opieki socjalnej, bankowcy zabierający ludziom pieniądze a konto składek emerytalnych oraz spłat kredytu hipotecznego i innych kredytów. To powoduje u wielu ludzi pojawienie się deficytu budżetowego. Inteligentna finansowo osoba posiada kontrolę nad tymi kosztami. Nadwyżka budżetowa. Nadwyżka budżetowa to suma dochodów budżetowych przewyższająca wydatki budżetowe rządu, firmy czy też indywidualnej osoby. Patrz Wikipedia. Definicja nie mówi o tym, że nadwyżka powstaje wskutek redukowania wydatków, aczkolwiek może ono prowadzić do nadwyżki przychodów. Oznacza to skupienie się na zwiększaniu przychodów, czyli finansowym I Q związanym z robieniem coraz większych pieniędzy. Patrz rozdział cztery, lub też lepszym zabezpieczaniu własnych pieniędzy, czytaj płaceniu mniejszych podatków, patrz rozdział pięć.
Niestety najczęściej, jeśli rządowi uda się wypracować nadwyżkę budżetową, bardzo szybko ją wydaje. W praktyce wygląda to tak, że jeśli agencja rządowa jest efektywna i oszczędzi pieniądze, zostaje ukarana zamiast nagrodzona. Redukuje się jej budżet na następny rok. Aby tego uniknąć, większość agencji rządowych wydaje wszystkie pieniądze z własnego budżetu, nawet jeśli nie mają takiej potrzeby. To oznacza, że koszty ulegają zwiększeniu, a szanse na nadwyżkę budżetową rządu zmniejszają się praktycznie do zera. Innymi słowy, biurokracja rządowa jest stworzona po to, aby operować na deficycie budżetowym, niezależnie od tego, kto jest u władzy. Dlatego podatki stale rosną. Firma, która wypracuje nadwyżkę budżetową, może rozszerzyć biznes przez inwestycje lub zakupy, może również odkupić własne akcje. Posiada dwie możliwości rozszerzania biznesu: inwestowanie lub zakupy. Firma wydaje pieniądze, aby się rozwijać, albo kupuje inną firmę, aby się powiększyć. Jeśli biznes nie może się rozwijać, czyli prowadzić inwestycji lub zakupów, wtedy ma możliwość skupowania własnych akcji. Taki skup może czasem oznaczać, że firma nie jest w stanie rozwijać biznesu i wybrała opcję własnego wykupu. Taka operacja spowoduje wzrost ceny akcji tej firmy, wielu posiadaczy jej akcji będzie szczęśliwych, nawet jeśli firma nie będzie się rozwijać. Firma może również wypracować nadwyżkę budżetową przez zmniejszanie kosztów związanych z podatkami. Bardziej szczegółowo opisuje to darmowy e-book pod tytułem Nowoczesna firma. Osoba mająca nadwyżkę w budżecie domowym może ją przekazać na spłatę długu, na zwiększenie wydatków lub na inwestycje. Niestety większość ludzi najczęściej zwiększa wydatki oraz spłaca dług, a redukuje inwestycje. Jeśli chodzi o finansowe I Q związane z budżetowaniem własnych pieniędzy, istnieją tylko dwie możliwości: deficyt lub nadwyżka. Wiele osób wybiera deficyt budżetowy. Jeśli chcesz być bogaty, to wybierz nadwyżkę budżetową i stwórz ją poprzez zwiększanie przychodów oraz umiejętne i zgodne z prawem zmniejszanie podatków, a nie poprzez redukowanie kosztów. Istnieje wielu ludzi, którzy zarabiają mnóstwo pieniędzy. Muszą zarabiać bardzo dużo. Jeśli przestaliby tak dużo zarabiać, mieliby ogromne kłopoty finansowe, które by ich pogrążyły. Oni wybrali nawyk tworzenia deficytu budżetowego, ponieważ cechuje ich bardzo niedobry nawyk wydawania. Za każdym razem, kiedy zarobią więcej pieniędzy, kupują większe domy, nowsze samochody lub spędzają droższe wakacje z rodziną. Są to eksperci w braniu coraz większych pieniędzy i powiększaniu własnych problemów finansowych poprzez deficyty. Jeśli ktoś zarabia mnóstwo pieniędzy, to wcale nie oznacza, że jest on bogaty. Tak naprawdę może być biedniejszy od tego, który zarabia o wiele mniej. Wszystko zależy bowiem od tego, ile z zarobionych pieniędzy każdy z nich potrafi zatrzymać i co następnie z nimi robi. Umiejętnie inwestuje, czy trzyma w skarpecie.
Zapamiętaj. Planuj swój budżet w taki sposób, który przyniesie nadwyżkę budżetową. Po zarobieniu pieniędzy finansowe I Q poziom jeden oraz ich zabezpieczeniu, finansowe I Q poziom dwa, podstawą osiągnięcia finansowej spójności jest nauczenie się, jak planować własny budżet, aby uzyskiwać nadwyżkę. Poniżej przedstawiam kilka sposobów, które proponuje Robert Kiyosaki na planowanie własnego budżetu w taki sposób, aby uzyskiwać nadwyżkę budżetową. Sposób pierwszy. Należy bezwzględnie nadwyżkę finansową uczynić kosztem. Zapamiętaj, żeby z każdego przychodu, każdej nadwyżki zarobku, które otrzymasz, najpierw zawsze płacić sobie. Część przychodu, który otrzymasz, przekazać na oszczędności, płacenie dziesięciny oraz inwestycje. Są to środki dla ciebie, a dopiero później płać rachunki i to, co jesteś winien innym. Powodem, dla którego tak wielu rządom, biznesom oraz osobom nie udaje się osiągnąć nadwyżki budżetowej, jest to, że traktują nadwyżkę budżetową następująco. Jak pisał Robert Kiyosaki w książce Bogaty ojciec, biedny ojciec, ważną rzeczą jest płacenie w pierwszej kolejności sobie. Budżet jeden jest przykładem płacenia najpierw sobie. Budżet dwa jest przykładem płacenia sobie na końcu. Budżet jeden w zestawieniu finansowym na pierwszym miejscu ma przychody, na drugim koszty, oszczędzanie, płacenie dziesięciny, inwestowanie. W zestawieniu bilansowym ma aktywa i pasywa. Budżet dwa w zestawieniu finansowym ma przychody i koszty, w zestawieniu bilansowym ma aktywa, tu są oszczędzanie, płacenie dziesięciny, inwestowanie oraz pasywa. Muzykę przygotował Jarosław Kozak. w w w kropka soundbase kropka p l.
Złote myśli.
Złote myśli.